Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale PawlikAutoSerwis. Dzisiaj zrobimy sobie sekcję zwłok silnika 1.9 TDI, czyli zobaczymy, co poszło nie tak, że korba wyskoczyła bokiem. Jeśli ten materiał Wam się spodoba, łapka w górę, jeśli Wam się nie podoba i klikacie łapkę w dół, to napiszcie w komentarzu, czemu Wam się nie podoba, żebyśmy mogli ulepszyć nasz kanał i zapraszam Was do oglądania tego odcinka do końca. Dobra, zaczniemy sobie od rozkręcenia. Obudowa rozrządu, obudowa, resztka, uszczelniacz, łapa silnika, podkręcamy sobie to, odkręcimy sobie miskę olejową, zobaczymy do środka i już dalej będziemy patrzeć w środku i rozmawiać w środku, co tam się dzieje i co tam się w ogóle zadziało, że ta korba poszła bokiem i wypierdzieliła nam taką pokaźną dziurę tutaj, na zewnątrz bloku i mniejszą dziurę tutaj w środku. Tłok jest luźny, nie no, zacięty jest, także chyba go będziemy musieli młotkiem wypierdolić. Zobaczymy, co się zadziało. Na pewno jestem tego pewny, że od góry tutaj nic się nie dostało, żaden tam poprzedni mechanik nic tu nie wrzucił, bo tłok nie jest pobity, fizycznie uszkodzeniu uległa tylko korba. Dobra, bierzmy się do pracy.
Tak jak sami mogliście zauważyć, coś tu grubo poszło nie tak. Mamy tu jakieś kawałeczki czegoś, podejrzewam, że to jest korbowód. No i dużo poszczępionych rzeczy. Ściągnijmy sobie ten plastik. Ua. No, korba wyszła bokiem. Mamy urwany sworzeń. Także korba nam tu pękła w tym miejscu. Spróbujemy pokazać Wam bezpośrednią przyczynę. Odkręcimy sobie jednego z tłoków, żeby pokazać Wam, jak to wygląda, jak to powinno wyglądać, zanim to się urwało. Jedna, druga. Klient ogólnie miał taki objaw, że ten samochód dosyć długo się tłukł. Tłukł się przed przyjechaniem do nas, przyjechał niestety już uszkodzony. Panewki, powiem Wam, że jeszcze w miarę ładne. To jest olej, ale pod spodem widać, że jeszcze te panewki są takie w miarę ok. Olej syfiasty, ale no, ciężko ocenić olej. Wiem na pewno, że był niedawno wymieniany, ale ciężko jest go ocenić po takich uszkodzeniach, gdzie płyn nam się zmieszał z olejem. Wyciągniemy sobie tłoka. Musimy sobie czymś pomóc. Jeśli ktoś z Was miałby ochotę wziąć sobie takiego tłoka na pamiątkę, piszcie w komentarzach, wyślemy, nie ma problemu.
Raczej do montażu on już się nie będzie nadawał po tym, jak go teraz traktuję. Ale na pamiątkę czy do zrobienia jakiegoś męskiego suweniru jeszcze się spokojnie nada. Mamy trochę tych tłoków, także jeśli ktoś jest chętny, no problem. Ale zanagarowany. Jest. Dobra. I tu widzimy w tym miejscu to, co nam się wypracowało i co nam się urwało. Zwróćcie uwagę najpierw tu. Ten otwór powinien być zamknięty i to jest właśnie to miejsce, w którym pracuje sworzeń tłoka. Czyli jedyną wersją zdarzeń, jaka mogła się wydarzyć, to jest po prostu wypracowanie materiału. Ten samochód teoretycznie na blacie ma tam około 600 tysięcy, aczkolwiek sam właściciel wie o tym, że ten samochód ma grubo ponad milion. <laughs> Z tego względu, że pojechał pokupnie na przegląd i mile się zaskoczył, że pan na przeglądzie w Cepiku sprawdził i samochód ma dużo więcej niż jest na umowie i niż jest na blacie. I po prostu w tym miejscu tłok dostał luzu. Tłok. Między sworzniem a korbowodem zrobił się luz. I to tak długo stukała ta korba o tego sworznia, tak długo stukała. Do tego momentu było jeżdżone, aż po prostu coś musiało puścić. I puściło tu w tym najsłabszym miejscu. Puściło w najsłabszym miejscu i ta korba po prostu pękła. Jak widzicie, ona sobie lata. Zablokowało podczas jazdy silnik, bo przywaliła stopa tutaj, znaczy dokładnie tutaj, oparła się o blok i już nie można było zakręcić silnikiem. Zaraz spróbuję zakręcić w tą stronę dobrą. Tak jak teraz mamy, zaparła się ten korbowód się zaparł o blok. I no i co? No i coś musiało ulec zniszczeniu, żeby taką dziurę wypierdolić. Powiem wam, że na początek dosyć ciekawa diagnoza, bo na początku były tam obstawiane pompowtryskiwacze, coś tam, bo się tłukł samochód. No ale jak widać, że jednak korba poszła bokiem, nic na to nie zrobimy. Dobra, podsumowując dzisiejszy odcinek, co możemy zrobić, żeby uchronić nasz silnik przed takim zdarzeniem, jak tutaj się zdarzyło? Na pewno możemy cofnąć przebieg. <laughs> No niestety jest to troszeczkę nielegalne. Przebiegu nie cofniemy, nie mamy co wierzyć w jakąś tam magiczną chemię, którą Którą zalewamy nasz silnik i polepszamy pracę naszego silnika. Jak możecie zobaczyć na kanale Powagowanych, testowali ostatnio oni jakąś chemię z firmy Tech, która tak naprawdę za wiele nie zdziałała. Jakieś tam niby, jakieś tam polepszatorki, coś tam się polepszyło, ale nic się nie zmieniło koniec końców. Także jedyne, w co możemy wierzyć, to płukanki do silników. Dosyć fajnie sobie radzą z brudem, syfem, jeśli je często stosujemy w dobrych ilościach, to dosyć dużo możemy tym zdziałać. Jak możecie zauważyć na pierścieniu, na tłoku i na pierścieniach, którym się bawię, jest tu bardzo dużo nagaru. Te pierścienie powinny być sklejone, w środku powinna być ta sprężynka i tego nagaru tu nie powinno być. Wiadomo, silnik diesla nie ma jakichś tam łatwych warunków pracy, aczkolwiek jeśli lejemy oleje marki premium z dodatkami czyszczącymi i stosujemy te pukanki do oleju w miarę często, pukamy ten silnik, dbamy o to, żeby był w dobrej kondycji, to naprawdę te motory mogą przeżyć dosyć długo. Ja mam dwa auta z przebiegami rzędu 500-400 tysięcy, leję sobie pukankę praktycznie przy każdej wymianie oleju i z tymi silnikami kompletnie nic się nie dzieje. Naprawdę kompletnie nic się nie dzieje, leję ropę, jeżdżę i mam spokój. Także co, pamiętajcie o łapkach w górę lub w dół, jeśli Wam się nie podoba, subskrypcji naszego kanału i o komentarzach. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć! Znowu nam złapie wszystkie samochody, będzie ziu, ziu, ziu.